Negusy. Dawno nie było odcinka z magnesikiem. Dzisiaj wybrałem się na bardzo długą podróż. Prawie półtorej godziny jazdy samochodem od domu. Dzisiaj mam parę mostów do zahaczenia i chcę zobaczyć, ile jestem w stanie dzisiaj zarobić. Przede mną taki piękny, no kurde, tu jest jeden taki dość szeroki nowy most. Tam jest kolejny most. Dno takie piaszczyste. No zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Parę mościków dzisiaj przede mną. I jak się uda, to pod koniec dnia pojadę, to e, sprzedam. Nienawidzę, jak jest pioch, który zasysa. No, ale mułu jest. Uuu. No, strasznie dużo mułu. A najgorzej, że nie widać dna, przez co nie chodzi się tutaj zbytnio komfortowo. No nie. O Jezu. Nie. To nie będzie miejsce dla mnie. Tu lepiej byłoby rzucać. Ale pójdę z drugiej strony. Patrzcie, pijawkę złapałem. Czarna, to ta, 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 ta dobra. Tak jest, to jest pijawa, bo jeszcze są takie brązowe e, z dwoma paskami na plecach. Nie pamiętam, czy one są takie brązowate i dwa czarne paski. Tamte są końskie podobno i są niedobre, a te czarne są najzdrowsze. Kiedyś ich właśnie używano do ściągania zepsutej krwi. Tak jest. Ech, tutaj przydałby się magnes do rzucania. Tutaj widać krzaki, ale tu jest od groma mułu, więc ciężko, ciężko, szkoda czasu. Długą drogę przejechałem, znalazłem o jedynie pręta i spadamy. Tutaj gdzieniegdzie widać kamienie, ale jest dno strasznie nierówne. Czasami sobie, o, tak zarzucę i strasznie się wbija w ten muł. No, idzie strasznie. No dobra, jedziemy w kolejne miejsce. Szkoda czasu. O, ile pręcików. Tu pewnie jest towaru. O, tam deskę nawet zostawili robotnicy, jak robili. Aha, nie tylko deska. Rusztowanie takie. A widzisz pan. Zapomnieli, albo będą może dokończyć. Zmieniamy, kochani, miejsce. Tu nawet ciut, ciut nie było. Tu była bryndza jak, jak ta lala. Dosłownie. Bryndza jak ta lala była. Znalazłem tylko kawałek blaszki. Jedną puszkę zabrałem. Więc jak tak dzisiaj będzie przez cały dzień, to chyba raczej nie będę jechał na złomowiec tego sprzedać, bo no raczej <laughs> kokosów z tego nie będzie. Jadę na kolejną miejscóweczkę. Zobaczymy, jak to wypada. Zielonkowica. O, widzicie? W Zielonkowicach jesteśmy.
Do kolejnego mostu. Normalnie kamel tropy dla ubogich. Tutaj bagno. A tu krzaki jak skurczysyn. Nie ma żadnej ścieżki. Będzie ciężko, jak coś się znajdzie. Dobra, widzimy się nad wodą. Jest potoczek. Ech. Jakaś nieudana bobrza tama. Piach. To już czuję, że jest biedna. Aha, cały, cały poprzedni złom wyciągnąłem sobie tu. Tak. No dobra. Chodzimy do wody, zobaczymy, czy coś tu będzie. Stary, gruby gwóźdź się trafił. Na razie bieda. Straszna bida. Tutaj gdyby ta tama nie była, piach by zszedł, to może coś by było, ale jest za dużo piachu na dnie. No. O. No właśnie, nie wiadomo, czy coś tu się trafia, bo tu też jest po bobrze i tamie sporo konarów na dnie. No, nawet tutaj jest sporo. I wystarczy, że podnoszę magnes, zaczepi się o gałąź i człowiek nie wie, czy coś ma, czy to tylko gałąź. Więc dzisiejszy dzień no nie jest zbytnio owocny. Na razie, no zobaczymy później, nie? To jest godzina dopiero dziewiąta rano, nie ma co oceniać dnia przed zachodem słońca. Może się trafi jakieś Eldorado. Bo na razie to jest bida. Kochani, tutaj też jakaś smródka nieduża płynie, ale tu jest dość fajne miejsce, nietypowe. Dlaczego? Już wam mówię. Widzicie te krzaki? Tu idą tory. W tych krzunach. Tu idą tory. Tam były wymieniane podkłady. Idą tory. Tu idą w ogóle w krzakach. Tam idą tory też. W ogóle pozarastane. Są powymieniane podkłady. Tak jak ktoś by powymieniał, tak jak tu byłaby jakaś stacja kiedyś, czy co. Nie mam zielonego ani bladego pojęcia. Dobra, magnes do góry. Bo ja sobie tak, wiecie, radośnie i hi, hi, ha, ha. E, teraz jak idę, widzicie, stare podkłady są, czasami może jakaś śruba leżeć obok tego. Nie ruszamy, nie ruszamy. Bo już wam mówię czemu. Bo teraz P K P strasznie gania za zbieranie właśnie złomu z torowisk. No bo jak złom był po <laughs> złotóweczce, to mieli wywalone, a teraz widzicie, chodzą, nie wiem czy z P K P, zbierają, odkładają i strasznie za to ganiają. No, więc lepiej nie ruszać. Nie wasze, nie ruszaj, to lepiej sobie chodzić o, po smródkach. Dobra, jak to tu wygląda? Jezu, znów piach. Ja mam nieszczęście tego piachu. Dlaczego? Bo... O, tu stary most. <clears throat> Już wam mówię dlaczego. Bo W piachu to wszystko tonie. Ale ktoś tu był. Widać po śladach. No. Więc kolejne parszywe miejsce. Widzę, tutaj ślady były. Wyciągnąłem kawałek, już mam coś. Od dzwonka rowerowego. No ale dobra i to. Widzicie, dlaczego twierdzam, że ktoś tu był? Zobaczcie. Jest. Ktoś zbierał i tutaj wyrzucał. No są ślady. Więc raczej tutaj nic nie znajdę, chyba że mój poprzednik, który tutaj latał, miał słaby magnes. O, coś tutaj się trafiło. Grubszego. W samochodzie mam wręcz takie rękawice. Coś, coś tu jest. W samochodzie mam takie rękawice do łokci. Takie grubsze. Jakiś pręt. Widzę już stąd. Wyciągnę go. Najlepszym sposobem jest złapać, ciągnąć do takiego momentu, aż się nie urwie. O! Jest wreszcie jakiś fant. Ach. Czyli jest nadzieja, że ktoś tutaj latał, ale ze słabszym magnesem. Ty, a tam chyba jest więzienie. Zobaczcie przede mną. Mur kurwa wysoki. Na pięć metrów. Strażnica. Tam będzie więzienie. No. Ja muszę kamerę opuścić, bo ja tą kamerę mam tak podniesioną, że nie widzę, co wyciągam. Więc jest łącznik. Waży z piętnaście kilo. No ale jest. Jest. Kamień magnetyczny. Więc malutka nadzieja jest, że coś jeszcze złapię. Nie proszę, żeby się zwróciło za wachę. Patrzę w ogóle, jak ten stary most jest zrobiony. Zobaczcie, stary, stalowy most. Tu w ogóle ile podkładów jest powsadzanych, tych, tych, tych belek. Tam u góry już jest beton. Powiem wam tak, jak się jeździ. Kiedyś najbardziej mi się podobało, jak byłem... O, gwóźdź. Najbardziej mi się podobał ta wielka brama ogrowa. E, jak byłem niedaleko Dęblina z Mariuszem, tam taka wielka brama była. No, tak jakby to miało być tama czy coś, tylko to się nie... O, o, o! Tylko to się... Nie... O kurde. Coś się trafiło znów. Obstawiam, że to będzie podkładka. Hmm. Jest, widzę to. Jest to dość spore. No. Ale to nie będzie chyba od kolejówy. Ale słabo magnes łapie.
Bo to idzie aż tą stronę. No dobra, jak wyciągnę, to wam pokażę. Na razie sobie jeszcze tak. O! O! Jest! Komplecik. Jest komplecik. O, pyk! Coś takiego mi się trafiło. Tak jakby kawałek tego, tego, tego. Chociaż tak to wygląda. Nieźle, trochę się działo w piasku. No, przeraża mnie tylko to więzienie. Nie licząc, że niedawno miałem sprawę sądową i dosłownie muskłem się o ciupę. Czekam, aż mi przyślą dość srogi rachunek do zapłaty. No, ech. Dobra, gdzieś to tutaj było to jedno cudo. Przydałoby się to wyciągnąć. Dobra, dlaczego wam nagram, jak to wyciągnę. No. Helikopter leci gdzieś. Ale pogoda się zrobiła, bo jak jechałem dzisiaj tutaj, to miało chęci padać. Zresztą rano widzieliście, jak leci tam. Ta pogoda była taka, no niemrawa. Ale kamieni tu jest. Blacha. Ale jest. O. Cieniutka. Więcej te kamulce ważą. Trzeba będzie to później w miarę obić, bo na złomowiec jak pojadę, to potem powiedzą, że przywożę kamienia, a nie złom. I sobie odliczą później. No. A ja kiedyś miałem taką fantazję, że to co złapię, to ja sobie tam wyczyszczę w kwaskach cytrynowych, wiecie, żeby to wyglądało jak nówki sztuki, nie? To dobrze, że tego nie zrobiłem, bo jakbym tak zrobił, to by pomyśleli, że ja to na... zajebałem. A będzie, panie, skąd masz pan takie nowe rzeczy? Kolejna blacha. No. Bo panie, skąd masz pan te nowe rzeczy? A weź tu się tłumacz, a tak chociaż jak wyławiam to z wody, no to widać, że to jest z wody, wyciągnięte z bagna, a nie z torowiska. O, jak ktoś mówi na żywo, ach, coś takiego. Później tego nie zapomniał zabrać. No coś się trafia. Coś się trafia. Coś nie, coś potrafię. Dobrze, chociaż blisko mam samochód, bo jakiś czas temu byłem na magnesie I samochód miałem za sto pięćdziesiąt metrów. Znalazłem chyba z osiem podkładek, tych po sześć kilo. A że po tym covidzie nie może mi wrócić sprawność fizyczna do pełni, taką jaką miałem. Tu wierzcie mi, męczyłem się, żeby to pozanosić, bo przedtem nosiłem po osiemnaście kilo w łapie, czyli trzy podkładki. osiemnaście w jednej, osiemnaście w drugiej. A teraz ledwo no, niosę dwie w łapie. O, coś tu siedzi twardo. Nie chcę pójść. Dobrze, tu nie są takie kamienie zbite. Kiedyś z Mariuszem byliśmy w Otwocku. Tam to była masakra. Jeśli chodzi o kamulce. Strasznie zbite i masakrycznie się kopało. Co to jest? No nie licząc kamieni, spróbuję zajrzeć na dno, ale nie widać. Dobra. Uwielbiam takie potoczki. Nieduża woda, po kolanka, przejrzysta. Dla mnie to jest idealna woda. W takiej mogę, jak to się mówi, latać. No. Jest trochę kamyczków, ale nie ma tragedii. <laughs> Ładna woda, przejrzysta. Nie powiem, że cieplutka, bo to jeszcze nie ta pora, żeby była cieplutka. No dobra, szukamy dalej. Coś się tutaj klei. No. Zobaczymy, jak sezon wytrzymałem te woderki z Allegro za stówkę. Tak, kawałki tych. Kawałek toru. Kawałek szyny mam. Widzicie? Jest kawałek szyny. Whee! Ciężka, pierdzielona bestia. No. Tak się trafia. Jest, jest, jest tutaj. Trochę fantów. O. Jakieś podkładeczki. Nie podkładeczki. To są pierścienie. Że ktoś tutaj chodził. Patrzcie. Pręt. Widać, że z wody wyciągnięty. Już jakiś czas temu. I takie coś. To ktoś tu chodził. Ktoś chodził, ale miał yy, nie miał takiego mocnego magnesu jak ja. Chyba że ktoś nie poszedł tamtą stronę, bo w tą stronę idąc nie ma nic. Kompletnie nie ma nic. Tam tak, jest w piachu, ale o, tu coś jest. No właśnie. Teraz weź się dokop do tego. Lekko lubię.
Wiecie, kto to lubi mleko. Ostatnio mnie Sosnowiec zaraził pewnym panem z Białegostoku. No tu coś jest. Ale to może być pręcior zbrojony. No, będzie pręt zbrojony. Dobra, kołpaczek. No, puszeczkę to ja zabiorę. Puszeczka się przyda. Amelinium. Dobra, idę w tamtą stronę, bo tutaj wieje biedą. Rękawice. Jeszcze można podciągnąć. Ogólnie te testuję. Tam są w wiaderku, tylko wiesz, dotąd. Bardzo mocne, bardzo wiele połów wytrzymały i się trzymają. To na pewno będzie cienkie, ale tym łapa grzebie. Więc no sprawdzimy, bo tam trzeba dużo kopać. Więc te rękawice się powinny nadać. Dają się. Kopałem, kopałem ręcznie. Jest hamulec. Nogą jest ciężej kopać w kamieniach. A łapami jest lepiej. A widzicie, coś tu jeszcze jest. O, coś tu niby jest. No to o. O. Pręt. Tu jeszcze to było. Nie wiem co to. Jak nabój C O dwa, tylko mały. Może ktoś tu kiedyś zastrzelał z wiatróweczki. Coś tu jeszcze jest. Pierścień. Trzeba pokopać trochę. Tadam! Dwie naraz. Jedna do drugiej się przyczepiła. Podobają mi się te rękawice, bo coś tam się trafia. W normalnych rękawicach już bym tam nie mógł kopać, bo jest za głęboko i by się woda wlewała, kiedy woda jest za zimna. A tak łapy wsadzam i, i idzie. Tak, tam to jest zakład karny. Ech, dobra, trzeba trochę podkopać. O. Ui, kamyczki. Patrzcie, jaki łańcuch. Ho, ho. Pierwszy raz widzę taki łańcuch. No, jeszcze śruba w nim siedzi. Ja pierdylam. Ale łańcuch wszystko ładny znalazłem. Ciężki? No. Te rękawice bardzo dużo dają. Na niegłęboką wodę dają radę dobrze.
Tu dalej coś jest. Cały czas w tym samym miejscu. Ja pierdzielę. Już mi się nie chce schylać. Ech. Widzę pana wartownika, patrzy się na mnie. Stoi w drzwiach. No. Patrzy się, no bo to wiecie. Przy zakładzie karnym ktoś się kurwa w wodzie kręci. Nietypowo. Czujność musi być. Robił się w nielegalne kłusownictwo na ryby. Siatka. Widzicie? Stara siata na ryby. A, głęboko w piachu już była. Czyli dawno, dawno temu ktoś tutaj musiał sobie siateczkę zakładać na przesmyku. I ktoś pewnie z zakładu karnego ryby goni w tą stronę i haps. No nieładnie. No trochę nawyławiałem. Cały czas coś się trafia. Cały czas. No trochę zmęczony jestem. Ech. Cały czas coś idzie. Ech. Więc już tak przypuszczam, że z pięćdziesiąt kilo mam towaru. Z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. No. A to jest dopiero gdzieś godzina dziesiąta. Dobra, lecimy, szukamy dalej. Tam dalej był drugi most. Przyjechałem wreszcie tutaj. Tu wiem, że Mariusz był. Kiedyś, kiedyś. Zobaczymy, czy coś tutaj się będzie trafiać. Powiem wam, tam towaru było od skurczysyna w jednym miejscu i jeszcze się trafiało, ale już zrezygnowałem. Już siły nie mam. Chcę tylko tu zobaczyć, czy coś będzie, czy nie. Spójrzmy lewo, spójrzmy w prawo. Nic nie jedzie. Płynie sobie smródka. Ej, tutaj się można wpierdzielić. Tam widzę chyba zbrojone pobocza są. Opa. Jakieś szmaty pływają. Dobra. O, no i dobra, tu sobie trochę polatam. Więc jak coś się będzie dropić, to was poinformuję. Coś takiego mi się trafiło. Trochę już skor- skordowane. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale wygląda dość fajnie. Jakby jakiś hamulec. O, widzicie? I magnesik widać. Coś dziwnego. Kawałek hamulca. Na wierzchu leżał. No. Jeszcze glonki ma. Ładny, ciężki. Co nieco tu się trafia. Sprawdzę na wierzchu. Jak na wierzchu hamulec leżał. O, jakaś płytka. O. Komplecik. Trzeba go umyć. Jest ufajdolony, o. Taki ładny.
Jakaś miska? Ciordzie. Trochę towaru tu już natrzepałem, nie powiem, że nie. Tam był od groma. Tu też jest od groma. Dobrze, że samochód po drugiej stronie drogi. Tu daleko nie będę miał do noszenia. O! Wygląda jak miedź. Jakiś taki rondel. Dziwna sprawa, nie? Znak kolejowy. To zostawiam, nie zabieram. To jest. To będzie, że się już dziwne rzeczy zaczynają znajdywać. Ja mam dzisiaj szczęście do łańcuchów. Kolejny bydlak. Tam to rowery się trafiały podobno. Ale to już przeżarte były. O, tu coś też jest. Myjnia. Jest znak, zakaz skrętu w prawo. To oznacza, że ktoś tutaj latał, ale już jakiś czas temu. Na razie to tu sam żwir się trafia. O, to to gdzie? O, chyba talerz jest. Nie, plastik. Idziemy dalej. Przebrałem się, kochani, bo byłem cały mokry od latania, zmęczenia i ogólnie ze spocenia. Cała skrzyneczka. I cała skrzyneczka tamta prawie i tam jeszcze pręty. Obstawiam, że mam między osiemdziesiąt a sto kilo. Godzina równo dwunasta. Byłem pięć godzin na magnesie. Jadę teraz na złomowiec, widzimy się na złomowcu. Zaraz mi bateria padnie, więc chciałem jeszcze nagrać, ile zarobiłem z dzisiejszego dnia. Za pięć godzin pracy, <laughs> w tym e, półtorej godziny dojazdu w jedną i półtorej dojazdu w drugą, czyli trzy godziny. Daje nam łącznie osiem godzin, tak jakbym normalnie był w pracy. Zobaczymy, ile zarobiłem. I bardzo ważna, cenna informacja, jak chodzicie na magnes, zawsze zabierajcie ze sobą najlepiej wodę zwykłą, źródlaną, gazowaną. Może być z dodatkiem soku czy z cytryną, bo ciepło się robi, człowiek chodząc w woderach mega się poci. Ja całą dwie prawie takie butle waliłem. No, znaczy no nie dwie, jedną dużą i jedną małą. O, żeby nie skłamać. Dobra, jadę na złomowiec, godzina dwunasta, zobaczymy, o której dojadę. Właśnie byłem na złomowcu, udało się, nie było kolejki, tu zawsze w Piasecznie jest mega długa kolejka.
Eee, sprawa występ- następująca jest. Nie dość, że na dwójce, jak zawsze, dzwon, trzeba było okrężną drogą jechać. To sprzedałem dzisiaj złomek, miałem sto trzydzieści kilo, zarobiłem dwieście dwadzieścia siedem złotych. Cena złomu już spadła, bo jest złoty siedemdziesiąt pięć, czyli już spada powoli. Ogólnie jest yy, ciężko, jeśli chodzi o złom kolejowy, bo tak jak powiedziałem wam na początku odcinka, yy, jak złom był tani, to się nikt tym złomem nie interesował, jak złom poszedł do góry, yy, tak nagle wszyscy się zaczęli interesować, zaczęły być kontrole i w ogóle dymy, a u nas to jest wszystko z wody, więc to jest tak naprawdę full legit. To nie jest nic skradzione czy coś w tym stylu. Więc dniówka dwieście dwadzieścia siedem złotych, minus sto złotych paliwo, sto trzydzieści złotych. Czy to dużo, czy to mało? Eee, za dzisiejszą pracę, fakt faktem, to była ciężka praca, bo to jednak trzeba było się narwać, trochę paluchy bolą, nakopać. Eee, średnio, wiecie, to taka dodatkowe źródło dochodu, jak dzień wolny jest, można sobie pojechać, jak ktoś lubi, ale tak to nie. Nie, nie, nie. Nawet jak jest złom wysoko w cenie, to i tak to, kochani moi mili, ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się ciepło i na razie. I pozdrawiam panią Anią ze Złomowca.